Cześć, witam serdecznie. Po dłuższej przerwie. Siwo, biało, brzydko, nie? Tak jest od mniej więcej półtora miesiąca, ale zaraz do tego dojdziemy. Słuchajcie. Króciutko, akwarium ma już rok na ziemi ogrodowej i generalnie to jest jedyna moim zdaniem, przynajmniej ja tak uważam, że to jest jedyna niemiła niespodzianka, jaka mi się przytrafiła, jeśli chodzi o to akwarium na ziemi ogrodowej. I to nie z winy mojej czy samego akwarium, a z winy tutaj norweskich wodociągów, które znajdują się w Oslo. Dlaczego akurat norweskie wodociągi, to też za chwileczkę się wyjaśni. Otóż słuchajcie, jakieś półtora miesiąca temu zrobiłem sobie podmianę wody. Tak jak co tydzień, sześćdziesiąt litrów w kanał, sześćdziesiąt litrów z kranu świeżej, trochę mineralizacji, trochę potasu. Git. Dwa, może trzy dni później pierwszy problem, mianowicie właśnie mleczko w akwarium, które bardzo szybko pozieleniało. I powiem Wam, że jak w przypadku kostki, o której też na końcu Wam wspomnę, jak w przypadku kostki zakwit zielenic jednokomórkowych, ta zielona woda, tak? Ja sobie z nią poradziłem poprzez zaciemnienie akwarium na cztery dni. Tak tutaj to ni cholery nie pomogło. Woda co prawda wyblakła po odsłonięciu akwarium i to po pięciu dniach, tak? Woda wyblakła, więc zrobiłem dużą podmianę. Dosłownie po dobie znów wodę miałem zieloną. I tak się mocowałem z tymi, z tą zieloną wodą, mocowałem się, słuchajcie. Yy, dzwonię do Darka i pytam, czy ma lampę U V. A Darek przez telefon pierwsze pytanie, jakie rzucił, co, zielona woda? Bo u Darka wyskoczyło to samo, słuchajcie. Też mówi, że zmętniało mu, zazieleniło mu się, oczywiście w kostce, nie w dużym akwarium, a w kostce. On tam ma jakąś chyba dwudziesto czy dziesięciolitrową kostkę. Zazieleniło się. Mówi, podmienił wodę i to samo, nie? No i, ale u mnie to trwa. On sobie jakoś tam z tym, jak byłem przynajmniej jego dwa razy, bo raz pożyczałem od niego lampę, potem ją odwoziłem, to to jego kostka wygląda dużo lepiej, wierzcie mi, niż, niż, niż to moje akwarium obecnie. A propos lampy, słuchajcie, pożyczyłem od Darka lampę, prawdopodobnie za słaba, bo Świeciłem chyba, nie wiem, osiem dziesięć dni, jakoś tak. Nawet się wyklarowało. Może to nie było, wiecie, sto procent kryształ, ale się wyklarowało. Ale po dziesięciu dniach wyłączyłem tą lampę, niecałe dwa dni i zielono. Myślę sobie, że prawdopodobnie lampa za słaba. Albo coś, albo może za krótko świeciłem. Ale postawiłem może na, że ta lampa po prostu za słaba, więc oddałem Darkowi tę lampę, podziękowałem. No i cóż, znowu podmiana, wiecie. Oczywiście, która nic nie dała, ale przynajmniej trochę czyściej było w akwarium. Rośliny trochę więcej światła zaczęły dostawać, tak, po tej podmianie, bo powiem Wam, że niektóre z tych moich roślin zaczęły już podupadać i to dosyć poważnie. Na przykład fragmentowały się łodygi, odpadały liście. Blyksja na przykład zaczęła łysieć bardzo mocno. Więc coś trzeba było z tym zrobić. No i wczoraj, w piątek, bo dzisiaj sobota, nagrywam to przynajmniej w sobotę, podjąłem decyzję, sprawdzam, gdzie jest jakaś lampa minimum jedenaście watów, którą mogę kupić od razu, od ręki. No i znalazła się taka lampa w M O S w sklepie, <clears throat> więc kopnąłem się samochodem do M O S, kupiłem lampę Aquanowy jedenastowatową, taka wielka tuba, słuchaj, o Jezu. Trzeba było wygospodarować trochę miejsca w szafce obok filtra na tą lampę, sobie powiesiłem ją na, na ściance. Podłączyłem ją. No i zobaczymy, co to będzie. Na razie, wiecie, to jest po podmianie akwarium dzisiaj. dziewięćdziesiąt litrów wylane, dziewięćdziesiąt wody R O wlane. Zobaczymy, jak ta woda będzie wyglądać jutro. Natomiast mam zamiar świecić tą lampą, no powiedzmy, co najmniej tydzień i zobaczyć, co się będzie działo. Po tym tygodniu, czyli w następną sobotę, zrobię podmianę, lampę po podmianie wyłączę i zobaczę, czy zielenice, ten zielony zakwit wróci. Czy cokolwiek wróci. Liczę na to, że nie wróci, bo no mówią, że jak poświeci się tam za trzy cztery doby, to te zielenice powinny już dać sobie spokój, odpuścić i, i nic się złego już potem nie powinno dziać. No, zobaczymy. Świecimy na razie ciągle tym, tą U V-ką przez tydzień.
i czekam na efekty. Pierwsze efekty spodziewam się od, od tego stanu, który teraz widzicie. To pierwsze dobre efekty yy, chciałbym zobaczyć, yy, no powiedzmy w poniedziałek, czyli po dwóch mniej więcej dobach yy, użytkowania tej lampy. Chciałbym zobaczyć jakieś pierwsze pozytywne efekty. Czy nastąpi to, czy to będzie, coś się zmieni? Na pewno coś się zmieni. Jestem przekonany, że coś się zmieni. Chodzi tylko o to, żeby zobaczyć, jak szybko się to będzie na lepsze zmieniało. Bo to, że się na, na lepsze zmieni, to jestem, jestem tego pewny. Tym bardziej, że generalnie niemalże sto procent akwarystów mówi, że jak masz zielonkawą wodę, najlepsza U V-ka, przepuścić ją przez U V-kę przez kilka dni, zielenice nie mają szans, tak? Ten, ten zielony zakwit nie ma wtedy szans. No zobaczymy. Słuchajcie, plus w tym wszystkim, czy dobry znak, pocieszenie takie w tych wszystkich problemach, które w tej chwili tutaj mnie, mnie nękają, to to, że lotos znowu puścił kwiat. Ten pąk kwiatowy jeszcze się oczywiście nie rozwinął, ale jest już nad lustrem wody. Ja przypomnę, że pierwszy pąk, który on, kwiatowy, który ten lotos puścił, zielony, mówię o zielonym lotosie, który on puścił, no niestety nie rozwinąwszy się, odpadł od łodygi, od pędu i na tym się kwitnienie skończyło. No ale teraz mamy drugie podejście i, i zobaczymy, co się tutaj zmieni. Także jestem przy nadziei, że lampa U V rozwiąże mi te problemy, które tutaj mam, a które mi zafundowały norweskie wodociągi. Dlatego właśnie zwalam winę na wodę kranową, której na pewno już nie będę używać do podmian, bo no, jestem niemalże pewny, że tutaj parametry tej wody mogą się zmieniać w zależności od tego, jak wiatr zawieje. Generalnie, jeżeli są jakieś zmiany, zmiany parametrów wody kranowej, a mieszczą się w one w jakiś tam marginesie, w jakiejś tolerancji, to wodociągi o tym nie informują. Jeżeli natomiast no, dostanie się do wody czegoś więcej albo coś trującego, coś niebezpiecznego, typu jakaś bakteria czy coś, automatycznie ludzie dostają powiadomienia, nie? Że, żeby wodę przygotowywać, żeby jej nie pić prosto z kranu i tak dalej. No tutaj żadnego, żadnej informacji nie były, więc coś się w tym kranie zmieniło, co dla nas ludzi było bez znaczenia, no ale niestety w akwarium wywołało to, to takie skutki, jakie wywołało, czyli, czyli zielony zakwit wody. Co jeszcze? A, trzydziestka. Trzydziestki już nie ma od jakichś dwóch tygodni.
Zjadły ją glony. Ja tam kiedyś Wam mówiłem, że się takie kosmyczki zielone, takie krótkie niteczki się na wszystkim zaczęły pojawiać i to było dla mnie nie do opanowania. Ja generalnie nie jestem high-techowcem, nie jestem nawozowcem, nie jestem rośliniarzem, więc no niestety z glonami sobie nie potrafię radzić. Dlatego jak zauważyłem, że glony zjadają moje rośliny w kostce, postanowiłem wszystkie gupiki odłowić, zaaklimatyzować je i przenieść do dużego akwarium, a kosteczkę zlikwidować. Spodziewajcie się na dniach, tam wtorek, może środa, jakiegoś takiego krótkiego update'iku. Pokażę, jakie efekty, czy jaki jest efekt działania tejże lampy U V C firmy Aquanova po mniej więcej dwóch, trzech dobach. I to chyba tyle na dzisiaj. Spokojnej reszty weekendu i do następnego razu. Cześć!